Uważacie, że taka grupa gra najczęściej?
Nie, nie wydaje mi się. To możecie wy mieć jakieś, to wy możecie mieć jakieś tam dane.
Raz z dziadami to.
Natomiast mi się wydaje, że to zależy właśnie. To akurat to wiemy, że Michała Bańkę oglądają właśnie osoby 15, 20 kilka lat. Natomiast powiedzmy, no nie, no nasz kanał ogląda 25-35. I to jest kurde 83% osób oglądają głównie mężczyźni.
A kobiety czy mężczyźni?
Tak, głównie mężczyźni, to jest bardzo duży procent mężczyzn, tam 80 coś.
To się chyba będzie bardzo zmieniało w tym fandomie, bo jak wszyscy byliśmy młodzi, to jakby całe to hobby było młode i nawet na tych konwentach fantastycznych było trochę tak, że za bardzo ma co szamać, nie?
Tak.
Jacyś RPGowcy, jacyś goście od gier, nie? A teraz się zrobił duży biznes i my też trochę dorośliśmy. I teraz przez to, że jakby dopiero się pojawiały pierwsze pokolenia RPGowców, że ktoś grał w RPG przez całe życie, po czym zmarł. Byłem pewien, że pierwsze takie osoby, nie?
Tak.
Więc ta struktura podziału wiekowego w fandomie to się dopiero ustala, nie? Jak oni tam, nie wiem, w USA grają od 74 czy tam 6 roku, kiedy wyszło Dungeons and Dragons pierwsze, to oni już mieli różne fale, jakby generacje, nie?
Szóstego.
Im się to mogło jakoś u nich ustabilizować. A u nas jak RPG miał największy boom był lata 90., kiedy pierwszy wielki boom na RPG w latach 90. Potem było tak trochę przygasło, a teraz znowu wygląda to, że jest wielki boom na RPG. To ta struktura wiekowa, bo ty mówisz, najwięcej jest studenciaków, no najwięcej wiadomo przybywa z tej kategorii wiekowej, bo oni mają najwięcej czasu wolnego, nie? Ale najwięcej hajsu zostawia chyba nasza grupa wiekowa, bo my znowuż zarabiamy, to o, Kickstarter!
Chyba tak.
Dobra, $60, co to jest?
Tak. No nie wiem, tak. No w sumie tak, no oczywiście, że to oczywiście, że wynika, ale Adam, to wy macie jaki przestrzał?
Prawda? Żyjemy w globalnej wiosce, co to za różnica, nie?
Macie taki...
Co nie wiem, nie patrzyłem na to, jaki mamy przestrzał, w zasadzie pełny, nie?
No.
Jak Zew wychodził, jak szła zbiórka, to tam mamy od nastolatków do starszych ode mnie ludzi. Ja wiem, że ludzie tyle nie żyją, ale jednak tak jest, nie? Chociaż tak naprawdę myślę, że bardzo silna jest ta grupa właśnie taka 30 plus, 40.
Tak.
Ale też można się zastanowić nad tym, ile ludzi, którzy powiedzmy dorośli i mają swoje dzieci, a grali powiedzmy w tym okresie licealnym, studenckim, wychowało swoje dzieci na kolejnych RPGowców i właśnie te dzieci teraz są tą drugą falą.
No jest tak, oczywiście, że tak jest. To że tak.
Znaczy właśnie też chciałem powiedzieć to, że wydaje mi się, że no tak, w latach 90. mówicie, tak? Czyli mniej więcej teraz dopiero mają dzieci albo są w wieku powiedzmy 8 lat, no i oni dopiero powiedzmy za 10-15 lat przyjdzie fala tych dzieci, nazwijmy, tych RPGowców.
Tak.
Więc obstawiam, że za jakieś 15 lat może być jeszcze większy boom właśnie przez to.
Tak.
Może być.
Tak. Może nie za 10, bo ja też jeżdżę na obozy RPG i tam właśnie jest bardzo wielu właśnie RPG-owców, rodziców, którzy wysyłają swoje dzieci, ale które już nie są takimi dziećmi, wiecie, to są 18 lat, tak,
18 lat, nie? Dziecko.
Znaczy ja tak mówię ogólnie, ale powiedzmy te 10 lat uważam, że może być jeszcze większa fala przez to.
20 kilka nawet, tak. Tak, ale oczywiście. Tak. Tak.
Tak, no jak patrzę na swojego syna, patrzę na syna Jubiego, czyli Tomka Barańskiego, który też pisze RPG, i patrzę na jego dzieciaki. One chcą grać w RPG, one chcą grać w planszówki. Dla nich planszówki, w ogóle dla tego pokolenia mojego syna, czyli 10-11-latków obecnych, planszówki fantastyczne, wszystkie filmy fantastyczne, RPG, to jest naturalna mieszanka świata, który jest koło nich. To nie jest coś, co trzeba odkrywać. To jest.
Tak.
I oni dorosną, staną się nastolatkami, pójdą na studia. Dla nich to będzie naturalne, że kurczę, chcę sobie zagrać w jakąś grę, to albo kupię sobie planszówkę, albo kupię sobie RPGa, albo tata mówił, że fajna była gra jakaś tam, to może ja po nią sobie sięgnę. To dorasta, dorosło już częściowo i dorasta kolejne pokolenie, dla którego te wszystkie elementy będą naturalne. Ono sobie będzie wybierać, co chce tak naprawdę, co mu najbardziej odpowiada w danej chwili.
Ja też myślę, że to jest bardzo fajne to, co ty powiedziałeś, co sobie tam gadałeś z boku. Ja się z tym w pełni zgadzam, że my teraz żyjemy wśród tekstów kultury, wśród utworów, które są bardzo często fantasy. Wiecie, wszyscy Avengersi, wszyscy Władca Pierścieni, Wiedźmin, Gwiezdne Wojny, to są wszystko, to jest wszystko coś, co 20-30 lat temu było nerdozą, a teraz jest absolutnym klasykiem.
Gwiezdne Wojny.
Mainstreamem.
Jest mainstreamem. Ludzie po prostu nie mają obciachu, żeby powiedzieć: hej, kurczę, idę na Spidermana, albo hej, oglądam sobie Władcę Pierścieni, tylko po prostu wow, jestem wśród ludzi, którzy, wśród tej większości, która ogląda te rzeczy. No to...
Zobaczmy, jak wyglądają teraz pokazy premierowe, gdzie ludzie się zbierają, rozmawiają o tym, ile to trwa.
Tak.
Ostatni Avengersi, jaki mieli całą tą bańkę spoilerową.
Tak. I to po prostu, a i z drugiej strony to też jest tak, że tak, wracając do kierunku RPG-ów, też jest fajne to, że zauważcie, że ile osób sław, które są takim, wiecie, no są takimi po prostu sławami świata już takiego, wiecie, popkultury, high class, przyznają się do tego, że grają w RPG.
Popkultury, rozrywki.
Prawda? Czy ten po prostu cały Van Diesel, czy ten kurczę taki Włoch, taki super przystojny, jak się nazywa? Taki...
Nie znam, nie znam.
Dziewczyny nie znacie, jest taki
Przystojnego Włocha?
ze Stanów, nie pamiętam.
Rocco Siffredi.
Chyba tak. Nie, kto?
Ten? A nie, to on nie jest przystojny, on ma co tam inne walory.
Rok? <laughs> Okay. Nie no, jest tam kilku takich, czy właśnie, czy ten Van Diesel, czy tam...
Z reklamy Old Spice'a. Ten rok, nie się nazywa.
Może, tak. Ale generalnie po prostu ludzie przyznają się do tego, że grali w RPG, czy jakiś prezenterzy amerykańscy przyznają się do tego, że RPG, Grali w RPG.
No gdzieś tam jakiś film widziałem w Spotify coś tam.
Stranger Things, jak na pewno jak zaowocowało to.
Tak. Tak, Wheaton, wiecie, Wheaton, który ma oglądalności rzędu kilkaset tysięcy osób i ma sztab ludzi ze sobą, którzy tworzą każdy kawałek, powodują, że ludzie się z tym bardzo opatrują i to przestaje być taką nerdozą, wiecie, taką piwniczaną nerdozą, którą...
Albo na strychu, nie?
Albo na strychu, tak.
Ale to w takim razie co? Myślicie, że pewne spowszechnienie, ale tak pozytywnie rozumiane, spowszechnienie RPG-ów i planszówek będzie sprawiało, że coraz więcej ludzi będzie grało i tym samym środowisko się rozwijało i bogaciło, no bo czym będzie bogatsze, tym więcej wyda podręczników, systemów, więcej się ich dokupi i tak dalej.
Tak.
Więc to spowszechnienie sprawiło, że będzie tylko coraz lepiej.
Znaczy to się musi gdzieś zatrzymać, nie? Znaczy wiadomo, że ciągle jest miejsce na rozwój. To ostatnio jeden z naszych kolegów, który robi szkolenia dla bibliotekarek, pytał o najpopularniejsze wypożyczane książki, bo myślał o tym, żeby RPG wepchnąć do bibliotek. W bibliotekach nie mają pojęcia, że istnieje coś takiego jak RPG.
Ale fantastyka się najlepiej wpuszcza.
Ale fantastyka jest najlepiej, dlatego tam jest na przykład pole, przecież tam wbrew pozorom masa ludzi ciągle chodzi do bibliotek. Ja myślałem, że
Szczególnie
Tak.
biblioteki to już dawno zostały spalone i zatopione, nie?
Nie, szczególnie, nie, właśnie teraz jest taki totalny boom bibliotek, wiecie, na zasadzie, że one dostają ogromne dofinansowania, mają milion szkoleń i naprawdę tam po prostu zaczyna być fajnie, przytulnie i tak przyjemnie.
ogromne, ogromne. Mają też fajną infrastrukturę, bo budują nowe, nowe, nowe siedziby, są przystosowane, mają od razu sale konferencyjne, sale szkoleniowe i jest tam super.
Tak. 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 No ty o tym chyba bardzo dużo wiesz, prawda?
I co stoi na przeszkodzie, żeby w takich bibliotekach, w takich salach mniejszych bądź większych konferencyjnych były prowadzone sesje RPG?
Więc... Tak.
Przecież to jest naturalny produkt dla biblioteki.
We Francji...
A to jest w ogóle terra incognita, słuchajcie.
Tak. Zresztą we Francji, wiecie, no we Francji na przykład już nawet kilkanaście lat temu, jak pamiętam, że gdzieś tam zaczynałem te moje, no może około 10 lat temu zaczynałem zabawy z planszówkami, tam pracę w planszówkach, to już wiedziałem, że we Francji są normalnie, mówi się o bibliotekach mediateki. Były biblioteki, ale to było głównie przekształcone na mediateki, gdzie były już planszówki i wchodziły w pełny repertuar. Tam oni mieli wszyscy milion planszówek i ludzie normalnie przychodzili grać w planszówki. Więc to, co mówisz, wchodzenie do mediateki, żeby grać w grę RPG, myślę, że to może się stać się taką popularną rozrywką. Nie tylko do knajpek, nie tylko gdzieś tam po klubach, ale również w tych.
Ja ostatnio byłem w Poczdamie, w bibliotece poczdamskiej i byłem zaskoczony, jak ona jest wyposażona.
No.
No, cała antresola wielkości kilkunastu metrów, kilkudziesięciu metrów kwadratowych była wyłącznie z komiksów, były dalekowschodnie, w sensie mangi, były europejskie komiksy, były filmy fantastyczne, wszelakie, telewizory, wideo, konsole, komputery, oczywiście wszystko.
Tak, no.
Trochę dzieci, niedużo jeszcze, ale przy okazji tuż obok był koncert, był premierowy, jakaś tam był koncert Który coś tam, był jakiś koncert, w sensie była wernisaż połączony z koncertem i to wszystko w bibliotece, w miejscu, gdzie powinna być cisza, nie?
Tak, tak.
I zresztą nasz event miał się odbyć w bibliotece, bo zakładałem, że to będzie fajne miejsce, świetnie się tam sprawdzi Cthulhu, bo to będzie fajnie pasowało do tematu, nie?
No.
No ale jeszcze nie wszyscy rozumieją, że biblioteka powinna się otwierać na najróżniejsze środowiska, w tym na środowiska fantastyczne, które są mega aktywne.
Tak. Tak.
Bo pamiętam w latach 2000 bardzo dużo klubów fantastycznych było w ogóle w całej Polsce. One chyba zaczęły trochę umierać. W sensie aktywność jest...
Tak, bo ta stara kadra nie wychowała nowej kadry. To jest też taki jest problem, że
Dokładnie.
Tak, no bez kitu.
ta stara kadra nie wychowała nowej kadry. No, ja to pamiętam na przykładzie GGFF-u.
Mhm.
Bardzo prężnego klubu, który po prostu był jeden z największych w Polsce, to był krakowski klub. Myśmy nie wychowali młodego pokolenia, a już kiedy żeśmy dorośli, myśleliśmy na wiecie, praca, praca, dzieci i wszystko, i nowa, i znowu praca.
Znowu praca.
No i generalnie żeśmy zarzucili to, no i nie było osób, które by to kontynuowały.
No właśnie, ale czy to nie jest w takim razie tak, że te środowiska, kiedyś były mocno środowiska takie klubowe, one teraz znacznie wolniej i mniej funkcjonują, ale za to jest bardzo dużo ruch indywidualny. Myślę, że tak jak właśnie na przykład ktoś kupuje, tak, właśnie to na Kickstarterze, na Wspieram, to on kupuje dla siebie, nie dla klubu. Klub już nie kupuje takich produktów, bo po co, nie?
Tak. Myślę, że to zależy. To jest tak, że po prostu, że być może te kluby się zaczną znów otwierać, bo teraz widać na przykładzie kilku takich klubów w Polsce, które zaczynają prężnie działać i mają mądre osoby, które potrafią wyciągać pieniądze z Unii, nie oszukujmy się, bo taki Jankoś na przykład z Rawskiego Stowarzyszenia Topory, on jest mistrzem wyciągania pieniędzy z Unii i wyciąga ogromne ilości, które zostały tutaj
Uzyskiwania dotacji, no.
uzyskania dotacji, dokładnie, tak.
Ja to wolę tak nazwać, okej?
Tak, ale wy również przecież macie po prostu niesamowite eventy. Myślę, że właśnie dzięki temu, że umiesz uzyskać właśnie, no wasza fundacja też się już bardzo prężnie rozwija i to po prostu pokazuje, ile można zrobić dzięki temu, prawda?
Tak, i prawdopodobnie organizacje pozarządowe i kluby tego typu, takie właśnie bardzo indywidualne, często działające przy szkołach, one właśnie przyjmują takie klubowe działania z lat 90. i pierwszych lat pierwszego dziesięciolecia 2000 roku, że to się po prostu zaczęło teraz zmieniać, nie?
Mhm.
Że to już tak zdecydowanie inaczej wygląda, nie?
Mhm. Dwa, że ja myślę, że też dużo rzeczy przejęły internety i Facebooki. Że tam masz te swoje grupy, co nie? Tam masz swoje kluby.
Dużo to jest bardzo, nie? To bardzo duże ilość ludzi tam gromadzi, wcześniej było niemożliwe.
Tak.
Albo nie widziało się aż tyle, powiedzmy w takiej społeczności jak Polter, to było trochę tam grywalców, nie? Ale nie takie tłumy jak tam panie i panowie gry tam z członkowie No,
18 to było 24.
Oj, tak, jakoś tak.
dokładnie.
No ale też pokazuje grupa na Facebooku 20 tysięcy osób, czyli 20 tysięcy, okej, ile tam aktywnych jest osób, to wiadomo, że to jest o wiele mniej, ale pokazuje, ile osób jest zainteresowanych RPG-ami, że chcą po prostu należeć do danej społeczności.
Chociaż raz na jakiś czas przeczytać coś.
To już tak jest 20 tysięcy osób, które, wiesz, podjęło to, że kliknęły, że dołączą do tej grupy i co więcej siedzą w tej grupie, nie?
Przeczytać coś, tak. Tak.
Że pojawiają się te rzeczy w feedzie i oni to, o dobra, coś tam się dzieje, coś dyskutują, nie muszą same brać udziału, ale obserwują, co się dzieje, nie?
Tak. Tak, tak, tak.
No to są praktycznie aktywni RPGowcy.
Tak. Tak, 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 oczywiście. A myślę, że jest o wiele więcej. Więc nie wiem, moim zdaniem to jest trochę tak myśląc, czy rynek będzie się rozwijał, czy nie. No mam wrażenie, że to jest trochę tak jak z planszówkami, co nie? Teraz mam ten taki boom, mam nawet większy boom niż w planszówkach, bo w planszówkach najwyższy boom to było rzędu, dobra, był taki pierwszy boom bardzo duży, ale potem tych ładnych kilka lat to było taki, wiecie, taki wzrost rzędu 30% w skali roku. No my mamy teraz ogromny boom, czyli nawet 300% załóżmy. Pewnie potem to będzie potem malało, ale still to jest tak, że w planszówkach jest tak, że mieliśmy te 4 lata, czy 5 lat nawet takiego 40, od 30 do 40% w skali wzrostu, a potem mamy 15, teraz w tym momencie mamy 15% skali wzrostu, no nie? Ale wciąż ten wzrost będzie i on będzie przez ładne kilka lat. Więc podejrzewam, że planszówki będą miały bardzo, że RPG będą miały bardzo podobnie, że mamy ten boom, a potem to będzie już tak rosło. Jeżeli jeszcze tak naprawdę mamy społeczeństwo, które jest bogatsze, więc może kupować podręczniki, więc może wspierać tych wydawców. Dawniej to było przecież kserowanie podręczników i w ogóle w latach 90. Teraz już ludzie po prostu, no okej, no nie wiem, mają tą świadomość, że żeby wydawnictwo istniało, to trzeba je wesprzeć
Co chcesz, to sobie
Finansowo.
finansowo, prawda?
Ale też mi się wydaje trochę, że jest tak, że ludzie teraz są troszkę inni niż kiedyś, na tej zasadzie, że chłoną szybciej i szybciej, dobra, to pograliśmy, to już znamy, następny chcę zobaczyć, chcę następny, chcę następny i to też popycha trochę, na zasadzie, jasne, to sprawia, że mniej poznajemy dokładnie te systemy, mniej je rozegramy, ale ludzie chcą dalej, chcą iść dalej.
Tak. Tak. Myślę, że to jest duży plus, tak. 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 Ale z drugiej strony myślę, że znów taka właśnie tendencja, jaką ma Black Monk, że właśnie, że ludzie znowu też potrzebują tego, że jak mają jakiś produkt, to oni nie grają w niego samodzielny produkt, tylko oni potrzebują, żeby ten produkt cały czas się rozwijał, żeby były dodatki. No i tutaj Black Monk świetnie w tym kierunku idzie i po prostu robi kolejne rzeczy i to pewnie będzie, i to też będzie mu napędzało raz, że wciąż utrzyma stałych klientów, starych klientów, ale również zyska nowych. Więc ja tu podejrzewam, że to...
Dla mnie jakby ciekawym pytaniem w kontekście tego, jak się będzie RPG w Polsce rozwijać, bo żeby się rozwijać, to wiadomo, że będzie się rozwijać, no bo to jest w ogóle fajne hobby, jak jest mnóstwo osób, które mówią, nigdy w to nie grałem, ale z chęcią bym spróbował. Ja na przykład Pośród mojego rocznika jestem, mam 36 lat, to jest sporo osób, które mówią, no nie wiem, co to za gry, w które ty grasz, ale możemy zagrać razem, nie ma problemu, nie? Także na pewno jest tutaj mnóstwo takiej roboty do wykonania, żeby wciągnąć tych ludzi gdzieś tam w to hobby, żeby oni chociażby na bazowym poziomie widzieli, jak to jest grać tę grę RPG. Ale my trochę to się grzejemy w blasku jakby tego RPG zachodniego tam. Ostatnio były jakieś takie artykuły, że w USA to tych RPG-owców to sobie mają miliony ich liczą, nie? Więc o kurde, że to te Dungeons and Dragons piąta edycja się sprzedaje w olbrzymich nakładach i to w ogóle jest biznes taki, że jak to u nas planszówki, nie? Że po prostu z nieba leci hajs, nie? I jakby dla mnie pytanie, czy to jest ciekawe, jest takie. Raz, że teraz mamy pytanie, które postawić, to jest takie, że co my jako społeczność sami będziemy w stanie zrobić? Jakby dodać jako wartość dodaną. Bo grzejąc się w blasku tego, coś, chyba trafiliśmy do dobry moment, żeby się grzać w blasku zachodu, bo jest tak, Kickstarter się pojawił, który po prostu sprawił eksplozji, jeżeli chodzi o te wydawane systemy. Szwedzi to chyba wydali tych systemów w ostatnich latach ze 20 na tym Kickstarterze i większość pięknie zilustrowane, niektóre nawet super grywalne, mają mnóstwo rzeczy. Brytyjczycy mają tego Modiphiusa, który po prostu tak nawala tymi RPG-ami, nie? Jak dziki. Potrafi z Kickstartera całą linię, jak Mutant Chronicles, całą linię wydawniczą od początku do końca sfinansowana z tego, z Kickstartera. I dla mnie ciekawe pytanie jest takie, co się w Polsce pojawia? Jak będzie jakby, bo mieliśmy trochę bardzo znanych polskich gier, które miały takie, że wzbudziły fale, nie? Że mnóstwo, każdy o tym środowisku słyszał, jakieś Dzikie Pola, nie? Jakaś Neuroshima na przykład, nie? Niech będzie nawet, że Wolski. A mnie ciekawi, co dla tego pokolenia RPG-owców, które teraz wchodzi w gry RPG, bo oni wszyscy grają w Dungeons and Dragons, w Cthulhu, nie? Teraz będą grali może Wiedźmina, tam Warhammera, nie?
Warhammera.
No to są wszystko takie klasyki, nie? No to ja też to grałem, te gry, przynajmniej niektóre. Ale pytanie jest takie, co będzie takiego nowego schwyci za serce, że mnóstwo ludzi to grało i co będzie coś takiego, że będzie przez nas wykreowane? Bo teraz mamy taką sytuację na rynku, że najbardziej polską grą to jest The Witcher RPG, który nawet nie dostał zgody na to, żeby używać polskiej nazwy, której powinien używać, więc trochę słabo. Albo mamy polskie podręczniki do Dungeons and Dragons, które nie mają zgody na przetłumaczenie niektórych terminów ze świata gry, albo na podręczniku musi być Player's Handbook po angielsku napisane, nie? Więc pytanie jest takie, kto sięgnie po tą przestrzeń, żeby kto będzie miał tyle tej potęgi wyobraźni i jednocześnie zapału i tej pracowitości, żeby gdzieś tutaj stworzyć coś od siebie, nie?
Oryginalny polski system.
Oryginalny polski system, nie?
Ale widzisz, niestety musimy kończyć za chwileczkę, ale były polskie oryginalne systemy, które nie sprawdziły się.
Który zawładnie wyobraźnią.
No właśnie, chociażby bardzo słowiańskie Arkona. Zły cień kluki urojenia.
O,
Arkona to...
Nie, to ale dobra, nie, ale przepraszam bardzo, ale Neuroshima
Arkona to były strzał, który był
Neuroshima
super się sprzedawała.
Neuroshima to super, no.
siadła jak szalona, no.
Monaster tam trochę nie zażarł z mechaniką, ale jakieś fale wzbudził, który ja myślę, że tam gdzieś się coś pojawił, ale to też myślę, że to jest na razie taki dość wstępny rynek, on dopiero zaczyna rosnąć.
Jakieś fale wzbudził.
Widzicie, no, załóżmy prostą rzecz, że są jacyś twórcy, autorzy kreatywni, którzy mówią, mam swojego RPG-a, ale super, chciałbym go wydać, ale przez x lat, które były po prostu, widział, jaka jest sytuacja rynkowa i będąc też trochę mądrą osobą stwierdziła, nie, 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 nie wydaję tego, bo to po prostu będzie w ogóle z dupy. I w tym momencie teraz ona nagle mówi, wow, wybuchło coś, super.
Ale
Więc zanim ona stworzy ten podręcznik, zrobi grafiki, to to minie, słuchajcie, z półtorej roku, więc ja myślę, że tak dopiero za jakiś rok, półtorej może coś się pojawi.
I też jesteśmy trochę w takiej fazie przejściowej, że są systemy, które już są w miarę popularne i warto do nich coś zrobić. Na przykład, nie wiem, tam jak wydawaliście te Zew Cthulhu, to jest dużo tych polskich scenariuszy, które przykład ładnie, nie?
Tak.
Ludzie mówią, że są dobre. Więc to jest też jakby taki przejściowy krok, nie? Że dodajemy coś od siebie, a to jest w ramach tego, co dostaliśmy z zewnątrz, nie?
Tak. Tej starej, silnej licencji, nie? Tak jak D&D.
Tak, tak. Może przejmiemy Zew Cthulhu, tak jak kiedyś Jesienna Gawęda Polska przejęła Warhammera, nie? I teraz jak mówisz Warhammer, myślisz Jesienna Gawęda. Kiedyś też teraz jakieś czwartą edycję zobaczymy.
No, tak.
teraz będzie inaczej, teraz będzie coś innego, nie?
No zobaczymy, no po prostu...
Ale tak już kończąc ostatnie, będę prosił o dosłownie ostatnie zdanie, ale odnośnie tego, czy w Polsce będą takie osoby, które będą chciały tworzyć właśnie własne systemy, to Ignacy Trzewiczek parę miesięcy temu wyraźnie mówił, że portal nie zamierza kontynuować żadnej linii RPGowej, nie? Tylko chcą robić właśnie te takie jubileuszowe swoje książki, zresztą przy których też uczestniczysz. No chyba, że coś się zmieniło, ale jak takie duże wydawnictwo z rozsądnym właścicielem, który jednak patrzy na to, czy jest szansa rynkowa, mówi, że nie, to może nie?
Myślę, że to...
Jeszcze nie.
Że
Oni też wyszli z RPG dawno temu.
No dawno, ale...
pominął. No.
Nie, Ignacy powiedział wprost, że on nie chce wracać do RPG-ów.
No właśnie.
Jak się spotkaliśmy na 20-leciu Portala, to on powiedział: super Wowi, gratuluję, że zrobiliście tutaj to Zew Cthulhu, super, strasznie się cieszę. Najbardziej się cieszę, że nie ja się będę musiał z tym użerać.
Bo troszkę tak jest. Natomiast to ja powiem tak, no nie no, ale z drugiej strony to powiem tak, no zobaczmy, jak to będzie. No Gramel teraz bardzo ładnie sobie działa.
Tak, no.
I tak tego nie widzimy do końca, może część z nas nie widzi, ale Gramel bardzo ładnie działa, coś tam robi swoje, wychodzą nowe rzeczy. Czy ktoś to będzie chciał robić, to zobaczymy. No to kwestia tego, jak to wyjdzie, no. Ja myślę, że się coś pojawi. Po prostu to jest tak, że mnie się wydaje, że tak naprawdę, że koniec końców gdzieś będą takie próby osób, które po prostu Spróbują coś wydać swojego, choćby dlatego, żeby... No, widzimy, że tak naprawdę są już tacy autorzy, którzy piszą swoje rzeczy, no chociażby Marek Golonka to jest Grux, który piękne robi rzeczy.
Cały czas są takie próby, ale jeszcze nie ma czasu, by się miał jakąś skalę. Na tym okresie posuchy RPGowej, jak mówiliśmy, że o, RPG umiera i nic się nie ukazuje, to się ukazywało sporo małych gier, jakieś gry, o których nie mówię, jakieś trójce, albo jak nie wiem, steampunkowa trójca na przykład.
Tak.
No to jaka grę teraz, nie? Ale wydawała się i ona stoi tak dalej, tak dalej.
Tak. No ale bo to jest jeszcze jedna rzecz.
To jest jakiś Iron Sky.
To jest dokładnie taki sam motyw jak ze światem planszówkowym. Też są wydawcy, którzy wydają jedną, dwie, trzy gry, ale nie oszukujmy się, jeżeli myślimy o silnym, o silnej grze, która po prostu wyda się, to wymaga dużych nakładów finansowych na marketing i na wszystko inne, na co nie oszukujmy się, taki Black Monk ma pieniądze, ponieważ no jest już dużym planszówkowym wydawnictwem. No dużym, dość dużym. No jest kurczę, to który...
Jesteśmy małym wydawnictwem, ja ci to muszę powiedzieć tak.
Nie,
Znaczy, nie, Adamie,
Skali RPG gigantycznej.
nie.
znam branżę, nie, jesteście absolutnie co najmniej na wyższej półce średnich wydawnictw.
Ogólnie średni. Nie, to jest tak, że wydajecie tych gier planszowych, ja mówię, planszowych wydajecie około, z tego co pamiętam, z 10-15 rocznie, prawda? Tak zakładam.
Na fajnych licencjach, które
Na fajnych licencjach, więc to się wam...
Tylko wiecie, że te licencje się kończą kiedyś, nie?
dużo dają nam.
Tak, ale jeżeli je ponawiasz, to możesz je, wiesz, to jest tak, znam, wiem jak wyglądają kontrakty, jeśli chodzi o licencję. Więc wiesz, więc jeśli chodzi o to, to po prostu może nie jesteście największym jako takim, nie jesteście, nie wiem, nie jesteście Rebelem, Egmontem, Fox Gamesem, czy tam kimś, czy tam Portalem, ale jednak macie już jakiś tam kapitał ze sobą. Oczywiście znam tam może trochę, więc wiem jak to może wyglądać, ale już macie ten kapitał. Jeżeli jest pojedyncza osoba, która chce włożyć pieniądze, to jest tak, ja się śmieję, że ktoś mówi, chciałbym wydać grę planszową. Ja mówię, okej, masz kurczę, albo chciałbym założyć wydawnictwo. To ja się go pytam, masz 200 tysięcy? Jak masz 200 tysięcy, to proszę bardzo. Jak nie masz,
Tylko 200? Ja zawsze wydam pół miliona, no.
to nie, no ja myślę, że za 200 to tam wydasz te trzy gry, no.
No nie, nie.
Ale dobra, no.
Ale to inny temat do dyskusji.
Może inny temat do dyskusji, ale dobra, okej.
Ja ci, Wojtek, przepraszam, przerwę już.
Ale ja mówię, no to trzeba mieć też pieniądze, no ale więc...
Trzeba mieć zdecydowanie pieniądze, żeby wydawać gry planszowe w Polsce.
I RPG też.
A RPG jeszcze więcej czasu. A my tego czasu już nie mamy. Także bardzo Wam dziękuję za dyskusję, bardzo Wam dziękuję za dzisiejszy dzień.
Tak, niestety, tak, dokładnie.
Zapraszamy na jutro. Jutro jesteśmy tutaj w tym miejscu od godziny 10 do 20.
Tak.
Jutro dzień pełen atrakcji, a dzisiaj zachęcam Was, żebyście, jeśli macie jeszcze czas i ochotę, zostali. We własnym zakresie możecie jeszcze coś pograć, jeśli znajdziecie chętnych do grania i mistrzowania. A jak nie, to widzimy się jutro od 10.
Jutro.
Dziękuję.
Dzięki wielkie.